Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnej analizie rynku Bitcoina. Pamiętajcie proszę, te informacje nie są to porady, ani też rekomendacje inwestycyjne. Zaczynamy. Po pierwsze, gratuluję każdemu i też dziękuję, że w ostatnim filmie pod tytułem Bitcoin to spisek wszechczasów jest aktualnie prawie trzydzieści tysięcy wyświetleń. Cieszy mnie to, że jest coraz więcej osób świadomych i też, że coraz więcej osób widzi pewne połączenia, jeżeli chodzi o przesył kapitału i też pewne manipulacje, z których jeżeli wiemy, jak one się odbywają, kto je prowadzi, to jesteśmy w stanie bezpiecznie korzystać. Okej, e, moi drodzy, przygotowuję też drugą część tego właśnie nagrania o spisku, stąd też piszcie śmiało w komentarzach, czy macie jeszcze jakieś pytania a propos tego poprzedniego filmu. Myślę, że maksymalnie w ciągu tygodnia, może maks dwóch tygodni, właśnie druga część się pojawi. Stąd też dziękuję za kilkaset komentarzy. Startujemy z taką odprawą a propos tego, co może wydarzyć się w aktualnym ruchu na Bitcoinie. Po pierwsze, wiele osób jest tutaj pod wpływem dość, dość dużych emocji z racji tego, że po halvingu nic się nie wydarzyło. Dochodzą do rynku E T F-y, znów nic się nie wydarzyło. W ostatnim filmie o spisku tłumaczyłem, jak bardzo media wpływają na ruch ceny, ponieważ są konkretnie sterowane, ale teraz zobaczcie proszę, że na rynku Bitcoina nic się nie zmienia, czyli co mam na myśli. Po halvingu trwa nadal konsolidacja, czyli brak dynamiki ruchu ceny i również cena reaguje pomiędzy dwoma podobnymi poziomami co poprzednio, czyli trwa konsolidacja po czwartym halvingu, który był dwudziestego drugiego kwietnia. Co było, moi drodzy, po trzecim halvingu? Też konsolidacja. Co było, jeżeli chodzi o ruch cenowy po drugim halvingu? Lokalny spadek i znów konsolidacja. Co było po pierwszym halvingu? Też, moi drodzy, konsolidacja. Czyli widzimy, że nic na rynku się nie zmienia. Oczywiście narracja medialna może się zmieniać, ale to, w jaki sposób największy kapitał rozkłada swoje transakcje, po prostu wygląda nadal tak samo. Czy też nawet duża część z Was pamięta tą analizę sprzed dwóch lat, z czerwca. Była to analiza, która jest aktualna na dobrą sprawę do dzisiaj, gdzie określaliśmy to, że na bazie poprzednich cykli przed nami są możliwe lokalne dołki i dalej trend wzrostowy, czyli upragniona hossa. Jak najbardziej wszystko się zrealizowało, zresztą ten film widziało osiem, prawie osiemdziesiąt tysięcy osób, stąd też naprawdę było tutaj dużo wyświetleń. Dobrze, e, kontynuujemy. Tutaj aktualna sytuacja na rynku Bitcoina, jeżeli chodzi o to wydarzenie po halvingu, czyli że nie ma tych gigantycznych wzrostów, to nie jest nic nowego. Tak było za każdym razem w halvingu.
Nic się na rynku, moi drodzy, nie zmienia. Wielu inwestorów się nie uczy na historii, nie uczy się na swoich błędach, tylko dalej emocjonalnie podchodzi do rynku, bo E T F-y, bo halving, a widzimy, że transakcje są nadal w taki sam sposób rozkładane na rynku bez żadnych zmian. Dobra, co ma szansę wydarzyć się dalej? Aktualny ruch, gdzie mieliśmy wzrost z pięćdziesięciu sześciu tysięcy dolarów do siedemdziesięciu dwóch, a następnie ruch spadkowy do pięćdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów, jest tym samym ruchem pod względem dynamiki, co ruch wzrostowy z szesnastu tysięcy do dziewiętnastu tysięcy dolarów, a następnie mieliśmy, moi drodzy, spadek do siedemnastu tysięcy pięćset, czyli mamy różny czas, różną cenę, ale układ tego ruchu jest do siebie bardzo podobny. Tak samo jest z rozkładem kapitału, czyli to, gdzie inwestują największe spółki, największe fundusze inwestycyjne. To samo dzieje się z medialnymi manipulacjami, czyli są one powtarzalne. Powtarzalne rozkładanie kapitału, powtarzalne manipulacje medialne. W konsekwencji, w konsekwencji tego widzimy powtarzalne ruchy ceny. Czyli widzimy, że aktualny układ, układ spadku, wzrostu, następnie spadku i pod względem też dynamiki wygląda tak samo jak poprzedni, jeżeli chodzi o ruch w cyklu Bitcoina. Ok. Również nawet możecie zobaczyć, że bardziej lokalnie te powtarzalności są widoczne w następujący sposób. Spójrzcie proszę. W tym trendzie wzrostowym z pięćdziesięciu sześciu do siedemdziesięciu dwóch tysięcy dolarów mieliśmy dwie korekty, dwa spadki o pięć tysięcy dolarów. Następnie w tym trendzie spadkowym też mamy dwie korekty, w tym przypadku już dwa wzrosty, również o pięć tysięcy dolarów. Czyli jeszcze raz, powtarzalności co do rozkładania kapitału są, powtarzalności co do manipulacji medialnych, medialnych również są i tak samo są powtarzalności a propos lokalnego ruchu ceny, bo jedno wynika z drugiego. Dobra, kontynuujemy. Po pierwsze, patrząc nieco w dłuższym terminie, czyli w ciągu dwóch, trzech miesięcy, prywatnie uważam, że powinniśmy wrócić w okolice ostatniego A T H, nawet może być na poziomach rzędu siedemdziesiąt pięć czy osiemdziesiąt tysięcy dolarów, czyli w ciągu dwóch, trzech miesięcy spodziewam się tego, że cena będzie w okolicach A T H, bądź nawet jeszcze, jeszcze wyżej. A bardzo lokalnie, czyli w ciągu jednego, może dwóch tygodni, idealnym scenariuszem byłoby to, gdyby cena przed tym wzrostem jeszcze wykonała lokalny spadek. Te dwie analizy się nie wykluczają, ponieważ są podane na różny termin możliwej realizacji, czyli na początku taki idealny scenariusz, patrząc na cykliczne ruchy, jest to ruch spadkowy, kolejno dalej trend wzrostowy, czyli na to ja prywatnie czekam, w ciągu tygodnia dwóch możliwy ruch spadkowy, następnie dalej w ciągu już dwóch, trzech miesięcy trend wzrostowy i powrót w A T, do A T H i tak dalej, czyli to jest to, czego ja prywatnie się spodziewam.
Oczywiście nie są to porady ani rekomendacje inwestycyjne. Jeżeli chodzi o cykliczności, bardzo często z nich korzystaliśmy, jeżeli wiemy, w jaki sposób z nich korzystać, to konkretnie mogą dać informację o tym, co Bitcoin zrobi w ciągu tygodni, w ciągu miesięcy, a nawet w ciągu lat, tak jak właśnie w tym przypadku. Przypominam również, że moi drodzy, nasza akcja bezpłatna, niezbędnik inwestora cały czas jest aktualna. Żeby otrzymać nasz bezpłatny kurs, bezpłatną grupę i dostęp co środę do live'ów w zamkniętym gronie, wystarczy, że klikniecie, moi drodzy, w link pod tym filmem, na, w link, moi drodzy, rygielski radek kropka p l. Następnie tutaj możesz zostawić swój e-mail, następnie kliknij proszę chcę dostęp. Wtedy otrzymasz swój dostęp do naszej grupy Discord i tam te wszystkie elementy, które właśnie opisałem. No dobrze, moi drodzy, czyli tak to wygląda w tym momencie. Nie ma tutaj co tego tematu przegadywać. Przygotuję drugą część a propos przepływu kapitału, a propos powtarzalności rynku, a propos tego, co się właśnie dzieje na Bitcoinie, na co zwracam uwagę, po to, żebyście byli bardziej świadomi i wiedzieli też, co jest na rynku najważniejsze. Bo jak wiecie, masa osób czyta wam newsy, zasypuje was postami, że ktoś coś gdzieś powiedział, coś się gdzieś wydarzyło, a to wszystko jest piękna zasłona dymna, jest tylko taka mgła, która ma utrudnić decyzyjność, a jak widzimy, kapitał na rynku rozkładany jest w taki sam sposób. Zresztą w poprzednim filmie tłumaczyłem to od samej podszewki, bo nieraz przeczytałem jakiś komentarz naprawdę durny, że przykładowo patrzymy tylko na ruch ceny, tak wiecie, wyrywkowo, że gdzieś się coś powtórzyło. No nie, są to konkretne zależności, ale YouTube nie jest miejscem od tego, żeby kogoś edukować w pełni, z racji tego, że na początku ktoś musi poznać całą twoją perspektywę i wiedzieć, na bazie czego coś uważasz, jak to inter- interpretujesz, a nie, że ktoś obejrzy film, nagle sobie przeskroluje do pięciu innych filmów i cała ta wiedza mu się wymiesza. No to co? Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Pozdrawiam Was gorąco i też dziękuję za to, że komentujecie, oglądacie. Cieszę się, że coraz więcej osób po prostu jest świadomych. Kończymy. Dobrego tygodnia, pozdrawiam, cześć.